Chcemy więc stworzyć teraz jakiś plik z zawartością oraz stworzyć inny, pusty plik. Więc jestem w folderze pliki i on jest na moim pulpicie. Więc aby utworzyć jakiś plik, no to musimy napisać echo i tutaj tekst, który chcemy zapisać do pliku. Na przykład niech to będzie tekst. I teraz dwie strzałki w prawo i nazwa naszego pliku. No to plik 2. I rozszerzenie, to niech będzie .txt. Teraz dir. I aby uruchomić ten plik, wpisujemy start plik 2.txt i uruchomi nam się plik ze zawartością tekst. Możemy go sobie usunąć, del plik 2.txt i plik został usunięty. Zobaczmy, czy jest jeszcze w tym folderze. Jak widać, tu jest, a tu już go nie ma. Teraz stworzmy pusty plik echo kropka plik 2.txt start plik 2.txt i jak widać, to jest pusty plik.